dziewiątego sierpnia w kinie Kosmos w Katowicach odbyły się jednodniowe warsztaty modowe. Zajęcia poprowadziła Sophie Kula, młoda, ale już uznana projektantka z Katowic, nazywana często nadzieją polskiej mody. Ta finalistka of Fashion i Oscary Fashion może pochwalić się też wyróżnieniem przyznawanym przez polski magazyn Elle oraz uznaniem ze strony Fashion Magazine, który ogłosił ją odkryciem roku dwa tysiące jedenastego i debiutem roku dwa tysiące dwunastego.
Warsztaty dla wszystkich osób chętnych, które mogą tutaj popracować nad swoją kreatywnością, odkryć w sobie być może projektanta albo przynajmniej zobaczyć, jak to jest robić pierwsze kroki w biznesie modowym.
Miałam takie spotkania zamknięte, gdzie byłam zatrudniana przez firmy jako ktoś, kto tłumaczy dress code i tego typu rzeczy, natomiast takie otwarte i dla bardzo ogólnej publiczności to po raz pierwszy. Natomiast ja sama uczestniczę w warsztatach tego typu, ale raczej za granicą niż w Polsce. Tutaj w ogóle jest mało takich sytuacji i szkoda.
W warsztatach wzięło udział grono dziesięciu uczestników.
W mniejszej grupie pracuje się dobrze, w mniejszej grupie jest taka atmosfera skupienia, którą chcieliśmy tutaj osiągnąć i to było nasze zamierzenie po prostu, żeby, żeby dać tym osobom, które się zgłosiły, możliwość pracy w dobrych warunkach.
To było dla każdego i to był też eksperyment. Jeżeli teraz się okaże, że jest zainteresowanie, ja nie mam pojęcia, jak je, ile, ile było ludzi zgłoszonych, czy jest duża nadwyżka. Wiem, że jest komplet, więc, więc może są jeszcze jakieś osoby na liście rezerwowej i być może organizator zdecyduje się zrobić kolejne takie spotkanie.
Uczestnicy dowiedzieli się, jak wygląda na co dzień praca współczesnych projektantów mody, mogli też sami spróbować swoich sił w projektowaniu.
Chcieliśmy trochę nawiązać do francuskiego motywu przewodniego dla naszych działań na przystanku Kosmos. Nie mamy na celu stworzenia jakiejś wielkiej kreacji mody od razu, ale, ale też zobaczenie po prostu, czy, jak się w tym po prostu czujemy.
Teoria dotyczyć będzie y, tematu haute couture, y, czyli historii haute couture, czym jest haute couture. Natomiast praktyka to jest część, gdzie będziemy trochę bardziej kreatywność rozwijać i nie będzie to miało do końca związku z haute couture, bardziej z samym projektowaniem. Więc moim celem jest, żeby ta pierwsza część była y, taka stymulująca do ciekawej pracy w drugiej części.
Dodajmy, że prowadząca warsztaty projektantka jest właśnie w trakcie przygotowywania nowej kolekcji, którą zaprezentuje pod koniec sierpnia podczas finału Elite Model Look Polska.